Rybeńki. Cześć skarby. Kochani, robimy bardzo szybciutkie w tym miesiącu, bo jak wiecie, napracowałam się potwornie, potwornie dużo przy czytaniach rocznych. Um, bardzo długie były. Zajęło mi to kilkadziesiąt godzin, żeby to nagrać, obrobić, wrzucić. I dlatego styczniowe czytania będą krótsze. Ale wybaczycie mi to, prawda? Jeżeli nie będzie dla Was jakiegoś przekazu konkretnego, to patrzcie sobie na swój ascendent, zobaczcie sobie na księżyc, zobaczcie na wodnika, bo może w wedyjskim jesteście wodnikiem. No, na spokojnie, tak, wiecie co, to jest tylko styczeń. Styczeń minie, będzie luty, będziemy robić czytania na luty. Także kochani, pamiętajcie, dwie historie miłosne i jedna zawodowa i jedno na co najlepszego do osiągnięcia oraz wy z każdym znakiem. Rybeńki przepiękne. Oferta jakaś idzie, albo zwrot pieniędzy, albo pieniądze, albo... Um, pre... O Jezus Maria. O, dobra, nie chcę wam zepsuć. Uff. Dobra, kochani, jeżeli to jest wasz człowiek, z którym jesteście, to bardzo poważne oferty lub jakieś zakupy razem robione. No nie chcę mówić, że to będzie oferta w sensie małżeńska. No wszystko jest możliwe. Oferta, żeby było poważnie między wami. Może iść taka oferta. E, Jedyne co powiem, to uważajcie, żeby się do was nie odezwał z jakąś pseudo-ofertą czyjś mąż. Tylko tyle mówię. To uważajcie. Pewnie, że możecie romansować z czyimś mężem albo z czyjąś żoną. Pewnie, że możecie. Jest wolna wola? Jest. Wszystkich ludzi na świecie. Pytanie, czy to wam wyjdzie na dobre? Jeżeli by to było, nie daj Boże, coś takiego. No, kochani, jaka jest rada? Jaka jest rada? Zachować balans. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Rybki, dobra, macie dwa przekazy. Jeden, no Jezu. Dobra, jeden przekaz jest dobry, drugi jest ym, dziwny. Słuchajcie, jedno wydawać by się mogło, że jest od osoby bardzo poważnej. Poważna osoba to jest okej. Pewnie, że tak. Byk, panna, koziorożec, ale nie musi być. Może jest bogaty, może ma poważne zamiary ten człowiek, może chce się ustatkować z wami i przychodzi z ofertą. Pewnie, że tak. Jeżeli wy już jesteście razem, to umocnienie tego związku, być może dodatkowe oferty, dodatkowe inwestycje, kupno domu albo założenie rodziny, zaręczyny, jakieś dodatkowe inwestycje. Wszystko zachować umiar jest pokazane. Balans, żeby był.
Ym, ale coś jeszcze miałam powiedzieć. Jakieś pieniądze, pieniądze z urzędu dla was, jako dla pary, czy coś takiego, jest to możliwe. To jest bardzo stabilna energia. Jest tylko pokazane zachowaj umiar lub zachowaj balans, taką równowagę pomiędzy na przykład pasją i miłością. Na taki przykład, żeby nie poszło za bardzo w jedną stronę. Żeby nie było czegoś takiego, że na przykład jest tylko seks, a nie ma, bo na przykład on jest czyimś mężem i przychodzi z ofertą seksualną, no to jest. No pewnie, że możecie, rany boskie, ale może nie chcecie, no jeju. Ja muszę dodać. Potem w komentarzach są takie durne komentarze czasem, a co w tym złego, żeby poromansować? No nic złego, ale ja, za, ja zakładam, że większość kobiet, a słuchają mnie głównie kobiety, wolałaby mieć coś stabilnego. Jeżeli nie, to romansować. Czy z czyimś mężem bym romansowała? Ja pewnie nie, jakbym była singielką. Ale jak chcecie, to możecie. Natomiast to nawet może nie być taka historia, bo ta pierwsza historia nie jest taka zła. Ja myślę, że to raczej jest oferta bądźmy na poważnie, albo oferta pogódźmy się, byliśmy kiedyś razem, byliśmy na poważnie, wróćmy do siebie. I jest pokazane, żeby rozważnie podjąć decyzję. Niektórzy się będą godzić z tą osobą. Być może będziecie naprawiać małżeństwo albo jakiś związek stały, ale z umiarem i z rozwagą podejmować decyzję, jeżeli chodzi o tą osobę. Ale to nie są złe karty. Drugie natomiast są dziwne, bo owszem, też przychodzi kłapacz, który już kiedyś gdzieś poszedł albo został wyrzucony. Będzie kłapał do was, będzie was podrywał, ale tu rada jest wprost. Nie, nie, to nie jest spełnienie marzeń, to nie jest miłość. Słuchajcie, dlatego mówię, my mamy dwie historie. Będziecie wiedzieć, bo macie swoje własne mózgi i zajebistą intuicję, więc będziecie wiedzieć, czy to, co do was przychodzi, to jest ktoś, kto rzeczywiście chce z wami coś budować, bo na przykład byliście już kiedyś na poważnie razem i teraz będziecie naprawiać, jest pokazane, rozważ to, ale musi być balans w tym związku, musi być coś zachowane, musi być umiar i musi być um, rozważnie podjęta decyzja. Ale, to jest raz, ale jeżeli to, co się do was odezwie w styczniu, to jest takie gadające barachło, w sensie byłem, nie byłem, teraz wracam, w ogóle nie wiadomo co chcę, ale se pogadam, poromansuję z tobą, albo um, popiszę sobie z tobą, bo mi się nudzi, um, a na przykład cały czas siedzę z inną babą, czy z innym chłopem, cokolwiek. No to jest pokazane, no ale no, no, co, co, czego my tu szukamy? Nie rób z tego związku, nie dawaj miłości. Tu nie ma odwzajemnionej miłości, tu nie ma uczucia, tutaj nie ma związku, tu nie ma perspektywy. Nie wracaj, nie rób. Tyle, tyle.
Nie wydaje mi się, żeby wyszło na jaw, że czyjś mąż lub czyjaś żona, czy partner, partnerka stały miał romans gdzie indziej, ale jeżeli wykryjecie, że ktoś sobie po kryjomu z kimś rozmawia, w sensie tak trochę bardziej niż powinien, no wiecie, o co mi chodzi, za bardzo se rozmawia. No kochani, jest to, jest wtedy decyzja, decyzja do podjęcia, czy między wami na pewno jest na tyle mocne uczucie, żeby to ratować, czy trzeba się zastanowić, ale to już będzie wasza decyzja. Także jedno jest poważne, co do was przychodzi i wy będziecie umieli to rozróżnić. Drugie to jest wracające, gadające, kłapiące do was, nic specjalnie niechcące barachło. No to wtedy nie. Jest ogromna różnica pomiędzy jednym i drugim, bo jedno to jest rycerz, przepraszam, król monet, poważny człowiek, a drugie to jest, kurna, giermek buław. Proszę was, miśki, naprawdę. Weźcie, przestańcie. Weźcie, przestańcie z tym giermkiem. Chyba że się wam nudzi i chcecie sobie tylko popisać z kimś. Ale no związku z tego nie robić i nie, nie liczyć na wielką miłość takiego gadającego dziwadła. Dobra? Praca u rybenie. Ważne decyzje, urzędy, księgowość, um, ważne rozmowy. E, trzeba wyjść z domu, żeby coś załatwiać w jakichś urzędach czy coś takiego. Ale jest też pokazane, że nie będziecie w stu procent, nie będziecie tak super zadowoleni, ale będziecie bardzo skoncentrowani w pracy. Ale jeszcze trochę brakuje do super spełnienia, a niektórzy zaniedbują rodzinę, bo mają bardzo dużo pracy. Kochani, wy, co, wy coś dobrze robicie w pracy w tym miesiącu. Macie pokazane poważne decyzje, ustalenia, urzędy, księgowości. Nie wiem, co wy tam macie, ale poważne, poważne i mądre i rozsądne. I jest pokazane, nawet jeżeli musicie troszkę zaniedbać rodzinę, albo jeżeli spędzacie bardzo dużo czasu poza domem, albo co jeszcze? Nie wiem, dlaczego ja mam coś takiego w głowie, że ktoś musi mieszkać gdzie indziej, żeby pracować, ale tak raz, raz mieszka tu, raz tam. Nie wiem, dlaczego mam takie coś w głowie, zupełnie nie wiem. Ale jest pokazane, że to, co jest robione zawodowo w tym miesiącu, ma bardzo dobrą przyszłość. Patrz z nadzieją na to, co się rozwija, dlatego że twoje, to, na co czekasz w pracy, czyli pieniądze, sukces, awanse i tak dalej, jest na horyzoncie, to idzie do ciebie. Jeżeli nie przyjdzie w styczniu, bo macie ograniczone szczęście w styczniu, to przyjdzie w lutym albo w marcu, ale jest na horyzoncie. Wiedz, że to, co robisz, te decyzje, które podejmujesz, to jest twoja dobra przyszłość. Bardzo dobra karta. No. Takie przyszłościowe. No. <clears throat> No dobrze, teraz co jest najlepszego do osiągnięcia?
Rezygnacja z czegoś, co się nie rozwija. Rezygnacja z czegoś, co się nie rozwija. Zaprzestanie. Wyjście z jakiejś relacji, wyjście z jakiegoś, albo zakończenie jakiegoś projektu, który się nie rozwija. Um, uwolnienie się z zależności od osoby, albo uwolnienie zależnej osoby. Na przykład jesteście matką zależnego dziecka, zależnego pod kątem na przykład materialnym i będziecie dziecko popychać, żeby poszło do pracy albo żeby jakoś zadbało o siebie. Jest pokazane, coś się tu nie rozwija. W dwóch kartach się nam nie rozwija i nie warto na to czekać. I w styczniu pokazujecie, pieprze, już na to nie czekam, albo do tego nie wracam, nie karmię tego już, nie daję temu, na przykład przestaję być nadopiekuńczą matką. Taki przykład, nie? Ale nie karmię tego, nie daję temu już mojej energii, bo nie ma sensu. To się nie rozwija, to jest strata mojego czasu. Pokazujecie, że możecie z czegoś zrezygnować i to jest najlepsza decyzja na, na styczeń. Zrezygnować z czegoś, co się nie rozwija. No. A po co ja to tasuję? Nie te karty przecież, tylko te. Kochani, wy z każdym znakiem zodiaku. Wy z każdym znakiem. Rybeńki na styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci od baranka do, do rybek. Ryby z każdym znakiem. Od baranka do rybek. Dobra. Misiaczki, baran. Kochani, zamknięcie jakiegoś cyklu chyba karmicznego i związane z tym leczenie się z jakichś emocji, z, ja, z jakiegoś, nie wiem, czy to jest jakaś rozpacz straszna, ale zamknięcie czegoś, jakieś do, dopełnienie pewnej, co jest na tej karcie? Dopełnienie jakiejś karmy, a ze świeczki, wosk ze świeczki. Myślę, co jest na tej karcie, kurde, to wosk. Dopełnienie jakiejś karmy yy, i wyleczenie, potrzeba wyleczenia się z czegoś. Yy, Nie wiem, czy w styczniu to będzie jakieś wielkie szczęście, bo tutaj jest pokazane, że ktoś może jeszcze coś opłakiwać. Jeżeli wy nie, to oni. Ponieważ mówimy o baranie, to raczej spodziewam się, że to wy opłakujecie barana, a nie, a nie odwrotnie. Jest pokazana jakaś sytuacja losowa, którą ktoś opłakuje. Może jedno z was ma żałobę, bo na przykład jakiś rodzic odszedł. No to, no to taki styczeń, no niestety, kochani. Słuchajcie, byczuliś. Z byczulisiem macie pokazane zachowanie czegoś, trzymanie się kurczowe czegoś. Jeżeli jesteście w dobrej relacji, to oszczędności, oszczędzanie, miłość, miłe słowa, spokój, uspokojenie sytuacji i zachowanie sytuacji.
Z bliźniętami mamy pokazaną osobę poważną i podróż. Osobę, która ma poważne zamiary. Jeżeli nie ma żony ani męża, to jest pokazana osoba poważna wobec was. Gorzej, jeżeli ma żonę albo męża i spotykacie się na wyjeździe. On jedzie w delegację, zostawia żo- żonę i dzieci w domu, z wami się spotyka. No to wtedy bez sensu, ale jeżeli chcecie, nie wtrącam się. Ale jest pokazane, że ma poważne zamiary i że może przyjechać albo proponować wam człowiek jakąś podróż albo obranie kierunku, żeby razem gdzieś dalej iść. Z raczulisiem totalnie bez sensu. Albo się kłócicie o dziecko, dzieci, albo jedno chce dziecko, drugie nie chce dziecka, jakiś problem z posiadaniem dziecka pomiędzy wami, albo jest pokazane, że nie ma między wami kontaktu, nie ma, może być urwanie kontaktu albo brak kontaktu w sensie, że nie wróci ten kontakt. I totalnie nie ma rozpoczynania nic nowego między wami i raczulisiem. E, też osoba, która się obraża i osoba bardzo emocjonalna tu jest pokazana. Z lwem macie pokazany brak rozwoju i brak oferty. Ktoś się obraził, obraża albo czeka, że druga strona przyjdzie i coś będzie kłapać. E, więc może być coś takiego. Oni czekają na was, wy czekacie na nich. Nikt do nikogo nie przyjdzie raczej. Jeżeli by ktoś przyszedł, bardzo bym uważała, bo tu jest brak rozwoju i manipulacja emocjonalna. Z panną nie może być romansu, bo ktoś ma małżeństwo. No, kochani, wy macie małżeństwo i ktoś tęskni za innym romansem. Czy wy z panną nie możecie być razem, bo jedno z was ma inny związek? Dokładnie tak to wygląda. Ktoś wybrał małżeństwo lub stały związek i zrezygnował z romansu. Jeżeli y, macie wagę, trochę podobnie jak było z rakiem, że ktoś się kłóci o dzieci, ktoś planuje, a ktoś inny nie planuje, jedno chce, drugie nie chce, nie można się dogadać. W ogóle nie ma wspólnej drogi posiadania dzieci. Jeżeli wy nie możecie mieć długo dzieci, kochani, no czasami się ludzie kochają i mogą żyć bez dzieci albo mogą adoptować, a czasami związek nie jest aż taki mocny, żeby to przetrwał. Wtedy trzeba się zastanowić, czy warto być dalej w tym związku, czy nie lepiej być z kimś, z kim można mieć dzieci. To tylko do tych mówię, którzy związek mają trochę nadszarpnięty. W sensie. Ale jeżeli macie dobry związek, no nie wiem czemu, ale tutaj jest problem z obraniem wspólnej drogi. Jeżeli nie chodzi o dzieci, mogą być, jest pokazane, że ktoś nie naprawia, ktoś nie wraca, a jeżeli wraca, to bez żadnego planu. Raczej nie wraca, ale jeżeli wraca i jest kontakt, to nie ma planu żadnego budowniczego, budowawczego, o Jezu, budowniczego. Nie buduje, o rany boskie, nie ma planu, nie buduje. Nie, dobra, nie, to nie są dobre karty. Ze skorpionem, o Jezu, wredna baba. Wredna baba, która zablokowała komuś seks. Jezu. Powiedziała mężowi, że mu nie wolno romansować. No i co? No kto jest tą wredną babą? Wy jesteście wredną babą skorpiona i żeście mu zabroniły, czy wy jesteście kochanką skorpiona, który y, musi zaprzestać romansu, bo mu żona nie pozwoliła?
Dobra, już tyle, nic więcej nie mówię. Jeżeli ktoś się zdecyduje na romans ze skorpionem, to jest pokazane, że to może być niezbyt mądra decyzja, dlatego że romans jest bardzo ograniczony czasowo, taki jednostronny albo taki krótkotrwały i bardzo możliwe, że są osoby trzecie w to, w to, trzecie w to zamieszane. Bla. E, Szczelczyku. Ze Szczelczykiem macie pokazane wyjście z konfliktu lub... A nie, nie, dobra. Nie, chyba nawet nie, że wyjście z konfliktu, tylko nie walczę o ciebie już, to koniec między nami. Tyle. Zakończenie sytuacji ze strzelcem. Z koziorożcem ktoś walczy i chce, bardzo chce romansu, bardzo chce, żeby coś było. I jest pokazane, że bardzo ktoś kogoś pragnie, ale jest to ciężkie z jakiegoś powodu. Jest to ciężar i odpowiedzialność. Ale ktoś na siebie to, tą odpowiedzialność bierze. Z wodnikiem macie pokazane, że ktoś się nie może uleczyć, nie ma nowego początku, jest pokazany żal, jest pokazany brak wybaczenia, jest pokazane niezasługiwanie na miłość albo opłakiwanie innej osoby, dlatego wtedy wy z wodnikiem nie możecie nic zbudować, bo jedno z was płacze za kimś innym. Nie ma nowego początku z wodnikiem. Dwie rybeńki. Nierozsądne decyzje i kłamstwa oraz ego, egocentryzm, robienie czegoś dla siebie, patrzenie tylko na siebie. Osoba bardzo egoistyczna, egocentryczna. Jedno z was mogłoby takie być, albo wchodzi między was jeszcze jakaś osoba trzecia. Jest pokazane, że totalnie żadnych mądrych decyzji i żadnej prawdy nie będzie tutaj powiedzianej, powiedzianej. Ale to, co was łączy, jest dość, dość silne, mimo że nie można podjąć decyzji, co dalej z tym robić. Karta anielska dla rybeniek na styczeń to podróż poślubna. Ale to oczywiście nie musi być podróż poślubna, tylko po prostu spędzanie czasu razem. Ciesz się spe- czasem spędzanym razem. Ciesz się czasem spędzanym razem. Spędźcie czas razem i cieszcie się tym. A jejku, dobra miśki, tyle. Króciutkie czytanka w tym miesiącu. E, widzimy się niedługo. Na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa pa.